Pierwszy raz dołączam do drużyny w trakcie, ale no, no nie jest ciężko, no trzeba się przestawić, trzeba być tym świadom, świadomym też tego, że można zmienić klub w trakcie sezonu, a dziewczyny są na tyle miłe, że wiedzą, że jestem takim jeszcze trochę pisklakiem tutaj i opiekują się mną. Byłam na kilku treningach na razie, wszystkie są w porządku, dużo rozmawiałam z trenerem, on mi wytłumaczył, na czym polega jego taktyka, jakie będzie chciał wprowadzić zmiany w mojej grze. No i myślę, że zgadzam się z tym, co, co on ode mnie oczekuje i mam nadzieję, że dam radę to osiągnąć.
<laughs> No właśnie, zabrzmiało tak, jakby e, oczekiwał dość dużo. Czy to prawda, czy nieprawda?
Yy, oczekuję tyle, ile może ze mnie wyciągnąć i to jest prawda. Wiem, że mogę się podnieść jeszcze trochę wyżej ze swoimi umiejętnościami i, i myślę, że akurat z tym trenerem dam radę. Wiem, że to będzie ciężka i długa praca, no ale już po tych pierwszych rozmowach z trenerem wiem, że, że damy radę zrobić to razem. Po prostu dostaję od niego bardzo dużo wskazówek, bardzo dużo krytyki, ale takiej pozytywnej, więc no staram się to wdrażać w treningi i myślę, że z czasem wszystko zatrybi po prostu. No myślę, że jestem dosyć taka szybka, dynamiczna i skoczna, więc to są moje atuty. Dobrze pracuję na bloku, a nad resztą no muszę dużo popracować. <laughs>
Okej.
Gra jest <laughs> bardzo szybka. W ogóle wszystko jest przyspieszone i dogranie, i przyjęcie. Także trzeba się streszczać na tym boisku. No, powiem szczerze, że w telewizji to wygląda na szybkie, ale w rzeczywistości jest jeszcze <laughs> bardziej szybkie. No i nie miałam jeszcze okazji, żeby zagrać z dziewczynami szóstek, więc nie wiem, jak to będzie wyglądało w grze takiej. Aczkolwiek na treningach, no to zawsze jestem spóźniona, <laughs> więc...
Czyli jest, e, jest co robić.
Tak.
Dobra, no i tyle.
O, super. Zdałam.